Witam serdecznie w Podłogarni w Olsztynie. Dzisiaj parę słów na temat podłóg winylowych marki Hobuco. Za chwileczkę pojedziemy na inwestycję, którą robiliśmy rok temu i zobaczycie te podłogi, jak się sprawują w użytkowaniu po roku czasu. Może wspomnę tylko, że te podłogi możecie napiąć w formie jodełki lub w formie deski podłogowej. Występują one oczywiście w wersji do klejenia. To są tak zwane glue downy. To jest tego typu winylik. Może być od razu ze zintegrowanym podkładem. Wygląda to w ten sposób. Zapraszam do oglądania. Jedziemy na miejsce, gdzie te podłogi są zamontowane już od roku czasu. Jeszcze mega ważna informacja. Każdy z tych kolorów dostępny jest u nas w Olsztynie, w podłogarni od ręki. Także możecie przyjechać, zobaczyć na żywo i wybrać swoją wymarzoną, niezawodną podłogę. Witam serdecznie. Już jesteśmy na miejscu. Korzystamy oczywiście z gościnności naszych inwestorów. A powiem szczerze, że na wstępie popełniłem pewny faux pas, bo jestem akurat w wejściu tutaj do, do, do domu. I ja już nie pamiętałem tego, że w tej części też robiliśmy winyle. Wszedłem, pomyślałem, że tutaj po prostu jest położona deska podłogowa. I właśnie inwestorka się uśmiechnęła i powiedziała, przecież tutaj też jest ten winyl, który kupowaliśmy. Po prostu za dużo jest realizacji, ale powiem, że tak dobrze oddaje strukturę drewna ta podłoga, że sam się dałem oszukać jako fachowiec po prostu, w sensie wizualnym oczywiście. Nadmienię może cały kontekst tutaj tej roboty. Tutaj pierwotnie wszędzie były płytki podłogowe na całej tej długości. My tutaj robiliśmy wylewkę samopoziomującą oraz do tego właśnie położyliśmy tą podłogę winylową. Chodzi o to, że ona nie potrzebuje dużej wysokości, czyli nie ma dużego ambarasu przy remoncie, bo nie trzeba rozwalać posadzek. Idziemy teraz tutaj dalej. Mamy, czyli przedpokój. Wiem już, że tutaj e, ogólnie leży dywanik. Pani go teraz na czas nagrania zdjęła. Chodzi mi o to, że nawet jak leży dywanik, tutaj rok czasu już jest ta podłoga, to nie ma różnicy kolorystycznej właśnie, czyli nawet tak naprawdę na podłodze nie widać, gdzie on leży, a gdzie jego nie ma. Idziemy tutaj kawałeczek dalej, właśnie do tej, takiego, tej części użyteczności publicznej, bo tutaj Państwo prowadzą taki salon masażu, można przyjechać się pomasować. Ale zobaczcie, jak ta podłoga wygląda. Po prostu ona wygląda, jakby by była położona wczoraj. Nie ma żadnych, przynajmniej ja nie znalazłem, bo tak sobie rzuciłem okiem e, zarysowań. Jest fajna, postaram się jakoś tak złapać, to może się mi uda. E, chociaż kamera tego nie do końca oddaje. E, głęboka struktura drewna, jeżeli chodzi o tą podłogę. No i teraz sobie wyobraźcie, że kiedyś tutaj były płytki. Te płytki, na te płytki została wylana wylewka samopoziomująca i na tą podłogę, na tą wylewkę samopoziomującą została właśnie ułożona podłoga winylowa marki Hobuco. Dzięki temu to pomieszczenie nabrało takiego innego oblicza, bo jest po prostu dużo przytulniej, dużo cieplej, tak jak ja tutaj byłem kiedyś, to, to takie moje wrażenia po prostu opisuję. Zresztą to samo potwierdziła e, właścicielka tego, tego lokalu. I pamiętajcie, podłogi winylowe Z Hobuco to nie tylko podłogi, bo ten materiał nadaje się też na schody. I teraz Wam pokażę, bo my tutaj dostarczyliśmy materiał na schody, zupełnie inna firma to robiła, bo my akurat schodami się nie zajmujemy, ale jest już technologia taka, która pozwala winyle zamontować na schody. I tutaj jest właśnie do obejrzenia taka praca, czyli przejście płynne podłogi winylowej na schody. Może ja sobie będę szedł tyłem i tutaj będę tak mówił i pokazywał, jak to po prostu zacnie nam wyszło. Zapalę tutaj światełko niżej, bo wygląda to, powiem, świetnie. To wszystko, słuchajcie, jest wykonane z winylu marki Hobuco. Także jeżeli macie pomieszczenia właśnie, gdzie są płytki i nie chcecie tego skuwać, jest to świetny materiał, żeby to sobie zamontować, użytkować, tak naprawdę tak jak płytki, bo tutaj nie ma jakiejś specjalnej chemii do, do mycia tej podłogi. No a wygląd naprawdę jest zacny i zmienia oblicze pomieszczeń, bo wygląda to dużo tak naturalniej, dużo przytulniej, nazwijmy to sobie. No naprawdę wygląda jak drewno, tak jak powiedziałem na początku, sam się dałem troszeczkę oszukać. Może pokażę jeszcze wypełnienia, wykończenia. No bo jeżeli gdzieś z jakichś powodów trzeba robić delatację, oczywiście wypełniamy to klejem poliuretanowym, jest on tutaj pokazany. Tak samo tutaj przy, przy schodach. Wyszło, wyszło bardzo fajnie. Ja może na koniec jeszcze podziękuję inwestorom za udostępnienie nam lokalu, że chcieli po prostu, abyśmy mogli sobie tutaj nagrać taki krótki reportaż z tej podłogi, jak ona wygląda po roku użytkowania. Dziękuję i do zobaczenia. Na zakończenie dodam, że cała realizacja tego zadania, czyli taki ambaras, który tutaj trwał, to było e, tydzień, czyli takie siedem dni roboczych. Związane jest to z tym, że trzeba wylać wylewkę samopoziomującą. Ona potrzebuje czasu technologicznie na wyschnięcie, to jest około czterech dni. Oczywiście po niej można chodzić już po ośmiu godzinach od momentu jej wylania. No i po tym czasie można układać podłogę, no ale wiadomo, zanim się ułoży podłogę, tutaj akurat inwestor we własnym zakresie robił listwy przypodłogowe. Sam się tego podjął, bardzo fajnie mu wyszło, bo tutaj w międzyczasie pooglądałem, jak to zostało wykonane. W sensie chodziło o to, że miał listwy drewniane, których nie chciał wyrzucać, dlatego zostały zastosowane te same, które bardzo dobrze zresztą pasują do tej podłogi. Także polecamy się na przyszłość, zapraszamy do podłogarni do Olsztyna, gdzie możecie zobaczyć na żywo te podłogi Hobuco, bo kolorów jest dużo więcej. Może to być właśnie forma deski, jak w tym przypadku, może to być jodełka klasyczna. Dla każdego coś ciekawego się znajdzie, a podłoga się nadaje do pomieszczeń użyteczności publicznej, także spokojnie sprawdzi się w domu, bez jakichś specjalistycznych pielęgnacji później na tej, na tej podłodze. Jako ciekawostkę dodam, że też tutaj w tym domu mieszka piesek.
No i tak jak sobie przejrzałem tą podłogę, to za rys nie, nie, niestety po prostu nie znalazłem rysa. A chcę w miarę dokładnie oddać, oddać jak gdyby piękno tej podłogi i, i formy użytkowania, jak gdyby w, jakie, w jakich można sobie zastosować. Do zobaczenia następnym razem.